Witam w kolejnym odcinku. Dzisiaj zbieram jajka. Dzisiaj jest 6 września, dawno mnie nie było. Trochę chrypka, ale da się trzymać. Ostatnio mnie nie było trochę, z miesiąc na kanale, ale postanowiłem, żeby wrócić. No bo jak No bo jak się po prostu się nie weźmie za coś, no to jest coraz gorzej. No i wiadomo. Jak to bywa. Ach, mają co jeszcze jeść. I mają co pić, to jeszcze nie dolewam. Niestety miały być jeszcze żniwa, zbieranie kostek, ale nie udało się. Mogę to wynagrodzić. Cóż, wynagrodzę to farmingiem, którego też odcinki będą, które bardzo serdecznie zapraszam. Będzie świetna zabawa i po prostu rewelacyjne sprawki. Dobra, pogadam na trochę innym, na tym już nieco dłuższym. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.